Co włączyć? A nie, grać, dobra. Nie! Co to w ogóle jest? Człowiek.
Ja chyba grałem oddział ostatnio w trzecim sezonie tego rozdziału.
Ja w 14.
No, podobnie.
Ja chyba grałem oddział ostatnio w trzecim sezonie tego rozdziału.
Czekaj.
Ej, raz go słychać dobrze, raz jakby mówił, kurde, z samolotu. Brianek.
Czekajcie.
To gdzie lecimy?
Właśnie.
Chłopaki. Ho, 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 spłacik.
Ty,
Ty, Brianek, skaczesz? I nie skoczył.
Czekajcie, bo...
Kolorowy świrek. W sumie to ja chyba lecę tu.
Czekajcie.
A jednak tu. Na pompę wyląduję.
O kurde, nie, dobra, idę tutaj, bo tam są typy.
No ja mam snajpę na blisko, nie wiem, co się odwala.
O, to takie. Ej, potrzebuję jednej broni tylko. Nie, nie ma tutaj broni, co to jest?
Leży.
Ej, macie chociaż jedną broń? Bo nie mam żadnej.
Mam po...
<laughs> No scope'a.
Ej, mogę z niego. O, opa. I famasi.
Nawet dwie bronie macie.
No teraz się można dowalać, tylko jeszcze macy i tyle.
Zaraza.
Ty, gdzie on jest?
Brianek sobie poleciał na kuszące kominy.
Ty, właśnie, gdzie bra? A, dobra. To nieźle to się bawi.
Czekajcie, bo ja na razie nie gram.
On przeżyje, on przeżyje.
Czemu?
Dobra, da sobie radę. Chyba.
O kurde!
Typy!
Gdzie? A, takie rzeczy.
Leży dwóch.
Nie no, mój Arthur Aim.
Nie może do lobby. O, sorry. Wyjdę do lobby.
Nie, ja mam takiego Arthur Aima, że to szok.
Gdzie ten ziomeczek śmieszny?
Tutaj albo tu gdzieś indziej.
No, zabiję ich i podjebali lód, fajnie.
No cóż. Coś innego niż snajpa. Nieźle. O, w sianie był.
Nie!
Help, mam kogoś.
Ja. Pomocy.
Leży.
Nie! Ej, weźmiecie mi coś?
Dobra, jest bus tam.
O, ale ty masz głośno mikro, chłopie.
Kto ma głośno mikro?
Ty.
Jak ja?
No ty.
Słuchać go dobrze i wyraźnie.
No.
A Artur to jakiś pro player? W Fortnite?
A co, ale... Wiesz, o co chodzi z Arthur?
Bo mówi, że jakimś Artur Rejmie, ja nawet nie wiem, o co chodzi.
Nie no, bo Arthur Aim
Help, mam kogoś!
to jest coś takiego, jak trafiasz kilkanaście strzałów tysięcy, a...
Dobra.
O, niebieska emeczka, no i to się szanuje.
Jak ktoś chce pompę wolną niebieską, to proszę.
Ja chcę!
No już podwalił.
Nie no.
A nie.
Weź se. Ja mam dźwigniówę, więc.
Snajperkę jeszcze to.
W ogóle ziomek to sobie łaził w tym domku. I o co chodzi z tą mgłą, bo nie ukrywam, irytuje mnie.
O nie, jak w Halloween.
O, wilczki.
Pewnie byś dostał teraz zombiaka na ryj, ale na razie nie ma.
Wilczki.
No, pamiętam ich.
A ja mam launchpada, lecimy gdzieś?
No dawaj, stawiaj.
No na razie nie, no po co na razie? O, duża pompa.
Dobra.
Nie wiem, gdzieś się poleci.
Nie no, ja
Łysy, spokojnie.
Nie, nie lećmy.
Ej, lecimy. O! A ja dostaję ostrzał. Łysy, słyszę, że masz...
Help me, help me, help me! Pomoc!
Już, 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 łysy, łysy.
Weź no chłopie, kurwa, jak ty masz głośno mikro.
Nie trzeba.
Ale lasery im dałem po głowie wszyscy.
Ej no!
Ta.
Ej no! Ej, nie mogę niego fraga zrobić, bo mam takiego aima, że to szok.
Łysy, dawaj go. Dobrze.
Ej, no mój lód!
No jednak mój.
Dajcie potki, dajcie potki, dajcie potki. A, i ammo do pompy.
Tu masz te beczki ze slurpem.
Ammo do pompy daj. Daj ammo do pompy.
Za chwilę ci dam.
Dzięki. Nie, ja tu snajperkę wywalam, bo mnie irytuje.
O, zajebiście, szturmowiec. O kurwa, rzeczywiście szturmowiec. No dobra, no ja pierdzielę. Rosyjskie pepti poptery lecą nade mną.
Ej, gdzie...
Gdzie?
Ej, wróciły helikoptery, czy nie?
Nie, ale u mnie, w sensie IRL.
No nie.
A! Ej, lecimy tym launchpadem.
Aha, dobra, ja myślałem, że w Fortnite. No, można, można.
No to... Wow. Nie! To postawaj tutaj te drzewo.
Ej, jaką sobie dać nazwę, tak jakby... Znaczy nie dokładnie na YouTube'a, w sensie tak jakby na YouTube'a, ale bo ja mam konto, tylko chcę zmienić nazwę. Kewiksonic mam i co dalej? Co napisać dalej? Bo muszę coś dopisać.
Fysy, czyli Fortnite'owy świrek.
Nie no nie, czekaj.
Nie, no nie, no nie, no czekaj.
Jak to nie? To jest najlepsza ksywka, No właśnie.
Kozacka nazwa.
A co to znaczy LW?
O kurde, raptory! Dobra, uciekam.
LW to znaczy lewy.
Lewacki.
Lewy łysy.
Nie gram w nogę już. Już odpuściłem.
No ale no jesteś lewy. To dinozaury wróciły?
No?
No ciekawostka, nie jestem ani leworęczny, ani lewonożny.
To nieźle.
A i co teraz? Zaskoczyłem.
To prawy łysy. O, auto.
Chodź ją launchpadem przecież miał. Launchpada miałeś przecież!
No debil.
Ja nie miałem.
Nie!
Ej, chłopaszki, auto!
O, widzowie, potężna terenóweczka. Siedzi trudniczka się.
Ja nie lubię prowadzić, nie? Więc... Jedź, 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 jedź.
Ty, ale opona to się sama przebija? Ej, typy tam na górze, Wsiadaj.
No, jedziemy.
Dojazd, to masz hajto im zrobimy.
Nie, to się zawsze źle kończy.
Heada dostał!
Nie, to świnia.
Ej, plecy masz, Galek!
Plecy mam jeszcze.
Dobra, jedziemy pomóc Galkowi.
Dawaj, jedź, jedź, jedź.
26, 26.
Oj, kurde!
Dajesz ich, dajesz.
Ale nie.
Ma ktoś snajpę do oddania?
No, dawaj, łysy.
Zaraza.
30 white.
Dobrze, dobrze.
To dojazd.
Ej, zostawcie.
Ale ktoś tam śmiga. <gasps> Typy, typy! Dojeżdżają nas!
Leży.
Dobra, 50 kewa.
Ej, ja też chcę jakiegoś fraga.
Jeden dead. No cóż.
Tam są jeszcze! Gdzie zbindowałem?
Ktoś leci. Widzę. Plecy.
Ej, ktoś ma go.
Jeden biało.
Ej, ja nie ogarniam, co tu się dzieje.
Tam są jedni.
Jeden po kawie z pleców.
Jeden się za drzewem chowa.
A! A!
Nie, kolejni.
O Jezus Maria, ale dostałem laser.
Trzy oddziały nas chyba dojeżdżają.
A, jeszcze mnie, ja się palę, zero. Nie! Pomocy!
No, około jakieś 3 oddziały. W razie W mam launchpada, więc uciekamy.
A nie, dobra.
A, sorry. <laughs> O, kogoś zabiłem. No i kolejni poleciałem tam.
Dobra, łysy. Serio kolejni. To już raczej